Zimne dni, górski wiatr i deszcz podszyty chłodem zrodziły mroźnych piekieł moc i to serce skute lodem. Niech każdy co tchu taflę tnie, tutaj miłość, tutaj gniew, piękno tkwi w przejrzystej krze. Ciosaj aż pod spód, niech pęka serca. Raz, dwa, z całych sił, szkoda dnia. Raz, dwa, z całych sił, szkoda dnia. Piękny jest, mocny jest, groźny jest lód. Lód kusi magią potężnych sił. Nie zna ich nikt, może się z nóg, dzielnych mężów nawet stu. Ha! Tum, trum, pom, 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 pom. Zimne dni i górski wiatr i deszcz podszyty chłodem zrodziły mroźnych piekieł moc, to serce skute lodem. Niech każdy co tchu taflę tnie, tutaj miłość, tutaj gniew, złowrogie piękno tkwi w tej krze. Ciosaj aż pod spód, choć serce ściska lód.